Cześć kochani, czy to widzicie? Z tej strony Robert Juchta, a witam was na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę natomiast, bo w tym roku będziemy grać, oczywiście będzie D S cztery, mam nadzieję, ale trzynastego listopada wypuszcza się nowa gra, która też się nazywa Deluxe Ski Jump cztery, jak ktoś teraz może zauważyć na ekranie, wersja jeden siedem zero. Jeżeli słyszycie, to oglądamy. Warto też subskrybować Media, bo to nie. Tylko nie piszcie. Warto subskrybować też kanał Gorisek Bros. Tam jest pokazane wszystkie filmy. Łączę wam wszystkie. Oglądamy. To jest skocznia w Oslo. Wyłączę reklamy, słuchajcie. Wyłączę wam, byście widzieli to Full H D. Tak wygląda skocznia w Oslo, która będzie mm, była, gdyż jak mm, ja sobie sam grałem, to mm, grałem na Wiśle, jak chciałem zrobić, ale w tej wersji będzie już Oslo. Oglądajcie sobie dalej. Nie pod, podgłośnię już jak najbardziej, proszę bardzo. I uwaga, ktoś się tu nabrał, że to jest, gdzie to jest skocznia? To jest Kulm. To jest Kulm. Nowe Kulm. Taka jest skocznia w Norwegii. Nie wiem jaka, podejrzewam, może być to Trondheim. To jest skocznia Lviv. No, to można będzie, słuchajcie, też tworzyć własne skocznie. W Rzeszowie nie ma żadnej skoczni. Będzie fajnie. Premiera trzynastego listopada. Zobaczcie, to jest Polska. To jest myślana skocznia. Mamut. W naszym kraju, no to byłoby fajnie, żeby powstał. Punka sto dziewięćdziesiąt H S dwieście dwadzieścia. Jak ktoś mógł zobaczyć klasyka z D S J dwa. Też te skocznie będą w wcześniejszych częściach. Uwaga, to jest duża skocznia w Harrachowie. I zaraz będzie chyba wszyscy czekają na tę skocznię. To jest w Einsiedeln w Szwajcarii. I to jest, uwaga, nowa Letalnica. Czyli w końcu będzie można zrobić Mistrzostwa Świata.
Słuchajcie, braknie mi tu Innsbruck, Titisee, Neustadt oraz Oberstdorf. Mam nadzieję, że te skocznie zostaną wybrane. Mamut w Oberstdorfie, Titisee, Neustadt, duża skocznia oraz e, Innsbruck. Hola hola, zaraz coś mi powie sobie hola hola, że on nie ma. Tak, bo to skocznia przyjemna. Albo na przykład w Solber będzie skocznia o punkcie konstrukcyjnym zaraz zapauzuję. K trzysta, H S trzysta czterdzieści. Czy nawet czterystumetrowe skoki będą. I uwaga, też nie zabraknie jednej skoczni C S J trzy, to będzie Słowenia H S dwieście osiemdziesiąt jeden, punkt dwieście pięćdziesiąt. A to było właśnie D S J trzy. To jakaś wzorowana skocznia. Chorwacja. Jak będzie wyglądać największa skocznia świata? No zgadujcie, jaka to skocznia. Vikersundbakken. No skoczek chce siedzi zaraz. Proszę bardzo. Zaszybuję dalej. Okej, kolejna skocznia w Rzeszowie. Albo na przykład taka skocznia w Czechach. Polska to nie to chyba była czeska. To jest akurat. Zobaczcie, skocznia w Niemczech. Tak będą kiedyś wyglądały skocznie. Tak. Czekajcie, trochę przewinę. To jest Karpacz, żeby nie było. To jest taki odwzorowany Karpacz. O, i tu uwaga, zapauzuję. Pauza. To jest nowy Harrachov. Tak, kochani, uwaga, bo wam zapomniałem powiedzieć, że w Harrachowie studenci kolejni szykują em, tego, jak to się mówi, szykują e, projekt nowego mamuta w Harrachowie o punkcie konstrukcyjnym położonym na dwieście piętnastym metrze H S dwieście pięćdziesiąt. Przestawienie się na taki obiekt może trochę kosztować.
No i zapamiętajcie sobie tylko tą datę. trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Dobra, teraz wam pokażę kolejny filmik. New Era of D S J. Zaraz. No i chwila, kto poznaje? Bu! Skocznia Vikersundbakken po prostu będzie fajną skocznią, która zacznie się w końcu rozrastać. Zaraz wam pokażę. No sobie ten ruszy. Ach, se ruszył. A co mnie to, słuchajcie, obchodzi naprawdę? Będą naprawdę skocznie. Mam nadzieję, że będzie w końcu. Będę mógł wam zrobić turniej Raw Air. Kolejny filmik. To jest jak wygląda konstrukcja takiej skoczni. Tak wygląda rekonstrukcja tej skoczni. No akurat to jest konstrukcja. To, to wystarczy właśnie go subskrybować. Gorisek. Ten właśnie bros. Oczywiście linka w opisie będziecie mieć, to też do mojego Discorda. Też będziecie mieć linka w opisie. Tam wszystkie znajdą się linki w opisie, także mam nadzieję, że... Oczywiście link na stronę Mediamond, żebyście sobie pobrali tego trzynastego listopada. Ten filmik, który teraz będzie nagrywać, wypuszczę go trzynastego listopada. Are you ready? Jesteście gotowi? siedemdziesiąt siedem. K-point to będzie siedemdziesiąt metrów, H S siedemdziesiąt siedem. Takie coś w stylu ala duże bisz, małe Bischofshofen, co nie? Der dwadzieścia osiem belek startowych będzie, więc będzie fajnie. Bo ile było na Bischofshofen? No z osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, osiemnaście bodajże było. Albo dziewiętnaście. Duża skocznia. Dosyć dobrze realistycznie odwzorowana w końcu. Bardzo będzie dosyć dużo odwzorowana, więc mam nadzieję, że w końcu ludzie, co nie, zrozumią to, że będzie w końcu. Subskrybujcie Gorisek Bros. Kolejny filmik to będzie ten oto filmik. Czyli to, co było w trailerze, ale to będziecie też mieć osobny filmiki. Ja bym chciał, słuchajcie, jak najszybciej to nagrać i wrzucić po prostu, żebyście mieli.
Ściszyć, proszę bardzo. Jest na pięćdziesiąt, słuchajcie, więc... Czekajcie, nie jest Full H D, jest Full H D. Nie wiem, jaka to skocznia. Naprawdę czekam, słuchajcie, na tę grę. Czekam, czekam. Słuchajcie, ja wam powiem nawet, że ludzie buntowali się, pisali do Jussiego. Jak tu jest na Kubikala, to też dam do niego linka w opisie kanał, żebyście zasubskrybowali jego dwa kanały, tam będziecie mieć do niego też tam linki, co on ma. No i on też yy, czeka na nowego D S J, tak samo jak ja. Po prostu sławni youtuberzy, którzy grają, Kromer, Szymciu ze Sri Lanki. Po prostu ci youtuberzy, co grają w D S J od lat. Zacząłem grać powiedzmy od trzech, czterech lat, pięciu. Niektórzy mogą nawet pamiętać skocznię z D S J dwa. Nawet to jest skocznia Australia K dwieście czterdzieści. Pamiętam, słuchajcie, te piksele jest. Że nawet nie można zmienić widoku kamery. W końcu. To jest ta. Też K dwieście czterdzieści. Kolejny filmik.
To będzie skocznia w Kuopio, e, ale tym razem małe Kuopio H S sto. Łódka to dziewięćdziesiąt dwa H S sto. Przypominam wam Kuopio z D S cztery jeden trzy trzy. No jasne, że tylko że to jest mniejsze. Ogólnie Rekord dwieście dwanaście skocznie wyższego skoku na sto sześć metrów skoczył z nią. Teraz zobaczycie e, skocznię w Rasnowie, która punkt konstrukcyjny wynosi dziewięćdziesiąt metrów, H S dziewięćdziesiąt siedem. Subskrybujcie kanał Goryskala, zostawcie też łapeczkę w górę.
To jest właśnie ta skocznia w krainie. Przepraszam. Nie wiadomo, słuchajcie, wiemy jak będzie wyglądać grafika, ale jeszcze jak te. Jak menu to jeszcze nie wiadomo. Ale piękna będzie ta skocznia. dziesięć belek. O, klasyczny widok. Fajnie. No to jeszcze tak na podsumowanie. Jeżeli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. A więc ja się już z wami żegnam. Na razie. Do zobaczenia. Do następnego razu. Może do zobaczenia w następnym odcinku z D S J cztery. Cześć.